Witam w tej części stanowiska arbuzowego numer 1, które zaczyna się tu. Tam idzie i zakręca w lewo. Znajdują się takie odmiany. Zacznijmy od prawej strony, od górnego prawego rogu. Czytamy na tabliczkach i napisane jest razy dwa w tym przypadku. To znaczy, że są dwie sadzonki w jednym dołku posadzone. Ale tu zwróćcie uwagę Państwo. Jedna z sadzonek ma kropki, niczym odmiana arbuza Monen Stars, druga nie ma. Tu nie nastąpiła żadna pomyłka, nie wchodzi to w grę. Po prostu widzę, że pałeczkę przejął w zapylaniu arbuziak o nazwie Monen Stars. I takich niespodzianek będzie więcej. Wykluczam absolutnie pomyłkę. Kratos F1. Ja niestety nie będę kontrolowała zapylenia, bo nie mam na to czasu. Tym samym zebrane nasiona z arbuziaków, które urosną, nie powielą cech. Będzie gigantyczna mieszanka. Dwie sadzonki Alibaba z Francji. Na spodzie tabliczki jest źródło, gdzie można kupić pewne odmiany. Czytajcie Państwo. Ja wszystkie filmy prezentowałam, skąd nasionka kupowałam. Zapraszam do obejrzenia. Co jeszcze dodam, że w tej części stanowiska numer 1 do tego foliaczka arbuzy sadziłam 27 maja. Prima Orange. Widać, że jest bardzo różna wielkość. Dlaczego? Dlatego, że różnie kiełkowały. Jubile od kolegi Mike. Pozdrawiam. Niestety jubile z oryginalnego opakowania nie wykiełkował. Janosik nie popisał się w tym roku. I u mnie, i u znajomej. Ten egzemplarz wykiełkował bardzo niedawno, a siany 16 kwietnia. Orange King F1 z Rumunii. Dwie sadzonki.
Kolejny jubile z Serbii. Jest film, gdzie pokazałam zawartość przesyłki sprzed roku. Kolosalna opłata celna. Zapraszam na film, poszukajcie, wpiszcie Państwo MarDar, przesyłka z Serbii. Albo na playlistę proszę wejść moją wideo zakładkę. Crimson White z Węgier. Nasiona stare, ale wykiełkowały. Dwie sadzonki. Pod ogrodzeniem rosną słoneczniki, nieliczne onętki, cynie, mieczyki posadzone, suchołuska, Sugar Eloy z mojego zbioru w zeszłym roku. Trzy sadzonki. Tak złudnym może być taki gąszcz, prawda, zieleni. Jaka to silna sadzonka, ktoś powie. Zwracam uwagę, czytajmy. Tu są trzy sadzonki. Chersoński. Nie miałam okazji jeść, podobno bardzo dobry. Araszan. Dwie sadzonki. Miałam arbuza w 2022 roku wyhodowanego. On zrośnięty był. Syjamski. Pozyskałam nasiona i tu z mniejszej części tamtego arbuza wysiałam. Orange King był Georgia Rattlesnake. Na tym mi zależało. Pani Dominik, pozdrawiam. Trzymajmy kciuki, by było to, czym być powinno. Fajnie by było. Dwie sadzonki. Szczepiony melon. Nie pamiętam na jakiej podkładce, ale żyją sadzonki w przeciwieństwie do innych. Zdecydowanie większość szczepionych padła po posadzeniu. Fantastyczny irański Shiraz. Tu arbuzów nie ma zawiązanych jeszcze w tej części stanowiska numer 1. Solny Cedar. Prawdopodobnie z Estonii, nie pamiętam, albo od Violet Viola. Na filmach, gdzie prezentuję zawartość przesyłek, zobaczycie Państwo. Prawdopodobnie jest to po prostu podarok słońca. A podarok słońca rok temu urósł mi wielgachny. Też jest film. Ponad 7-kilowy, ale mało słodki. A rósł na słonecznym miejscu, nie pękł.
A tu oksalis, szczawik o liliowo-fioletowych kwiatuszkach. Jeszcze nie kwitnie. Tu będą niespodzianki podmoskiewny i Charleston. Zebrałam nasionka, wysiałam i w tym roku tu są 3 sadzonki. W tym roku widać, że na liściach są kropeczki. Niczym u Monen Starsa. Jedna sadzonka, druga z kropeczkami i trzecia również z kropkami. No szkoda. Czyli nie powiela cech, a nie było, zdaje mi się, napisane, że F1. To już pokazałam. Sugar Aloe i Wilson. Fantastyczny. Tu co do nazwy nie jestem pewna, ponieważ arbuza o tej nazwie nie znalazłam. Znalazłam w nazwie, miał Sweet Wilson, z tego co pamiętam, i wygląd różnił się od tego, którego ja mam. Ale był fantastyczny. No niestety filmów jeszcze nie wrzuciłam z zeszłego roku, bo brak czasu, bo czasem się nie chce po prostu. Bo ważniejsze rzeczy są. Może kiedyś pokażę. Nasionka zebrane. Zielsko rośnie na potęgę. Coś niesamowitego. Nie chcę odpuszczać. Pielenie, pielenie, a nie ma tak czasu. I są, tu mamy między zbożem, między żytem, kłosami żółknącymi już. Jeszcze jest jedna sadzoneczka. Jest doszczepiony arbuziak, ale nie wiem jaka odmiana. Okaże się, chyba że nastąpiło jakieś właśnie zapylenie. Ważne, że rośnie i jest silna sadzonka szczepiona ta. Nadchodzą znowuż upały. A tu spójrzcie, a tu zielsko. Na to nie patrzmy. Chociaż i takie zielsko ma swój urok, taka wiecha. Lecz ja jej nie chcę. Rosną pelargonie, które ukorzeniłam ze 2 miesiące temu. 2,5. Piękne odcienie. Cynie, ogórecznik lekarski. A musicie wiedzieć Państwo, że również istnieje ogórecznik lekarski o białych kwiatach. Jest tu jeszcze posadzona kanna, prawdopodobnie o pomarańczowym kwiatku, a już mam. To jest mieczyk. To nie aksamitka, lilia.
Celozja malutka, grzebieniasta, nagietki, no dopiero zacznie się burza kwiecia. Cynia, tu proszę, aksamitka, dalia ją zagłusza. Dalie, nie pamiętam jakie kolory. Tu jest fantastyczna, o takich ciemnych liściach i wyróżnia się wśród zieleni. A tu wrotycz, nagietek, jeżówka. Dobrze, to chodźmy za tą linię żyta. Tu jeszcze mamy posadzone dwie roślinki, byliny, rudbekia. I teraz od żyta do tej skrzyneczki, do foliaka takie odmiany rosną. Wspaniały rafinat. W zeszłym roku miałam go z innego opakowania i był nie za ciekawy w smaku, ale 2 lata temu właśnie z innego, od innego producenta. Fantastyczny. Tu mrówki niestety są u nas, wykopują masowo piasek, tunele pod sadzonkami. Niektóre sadzonki trzeba było wepchnąć z powrotem i one teraz dochodzą do siebie. Jeszcze preparatu grzybobójczego na tym stanowisku numer 1 nie zastosowałam, a kupiłam i już zastosowałam całe 15 ml na stanowisku numer 3 i 4 w innej lokalizacji w dniu wczorajszym, czyli około miesiąca od posadzenia. Sweet Siberian, fantastyczny. Nasiona z mojego zbioru z 2021. Lelenau Sweet Glow. Dwie sadzonki. Sorry, 3. A dlaczego 2 napisałam? Dlatego, że trzecia nie było pewne, czy urośnie. Więc ja teraz to przerobię razy 3. Będzie niesamowity ścisk na tych moich stanowiskach w tym sezonie z powodu tego, że mam bardzo wiele odmian i każdą chciałabym spróbować. Ale będę zostawiała po jednym owocu, po dwa, zależnie od sytuacji. Obserwować trzeba, co będzie się działo. No i wiecie, jak to jest. Mrówki, karczowniki, nornice. Nie wiem, co tam jeszcze turkucie, chociaż turkucia odpukać u nas nie widać i oby się nie pojawił. Mogą popsuć szyki. Tak i nie będzie owoców. A tu jest jeszcze coś, ale nie arbuz. Cóż to za warzywo? Zaraz do tego dojdziemy.
Dwie sadzonki arbuza, który jest dedykowany do tego, by owoc do kwadratowej formy włożyć. Celem uzyskania kwadratowej postaci arbuza. Wierkante Exotic Seed Store z Chorwacji. Sprzedawca. Tutaj są arbuziaczki deko droższe u tego sprzedawcy. Nieliczne odmiany, ale trzeba zapisać tego sprzedawcę. Tak samo jak, tylko to są w przystępnych cenach, Croatian Seed Store z Chorwacji sprzedawca. Tu jest multum odmian. A teraz Sugar Eloy, ale okrągły. Taką miał nazwę. O żółtym miąższu dwie sadzonki. Zobaczymy, z czym to się okaże, bo przecież Sugar Eloy, ci, którzy się obracają w świecie arbuzów, tak, że tak powiem, głębiej czy wnikliwiej, wiedzą, że jest owalny, o ciemnozielonej skórze. Owalny. Tu Kongo z mojego zbioru zeszłorocznego. Ile sadzonek? Zobaczmy. 3 sadzonki. To był też wspaniały arbuz. Wyjątkowy wygląd ma. Na tyle odmian, ile posiadam, ten się również wyróżniał. Miał niby pasy, ale cóż to za pasy? Też filmu jeszcze, zdaje się, nie przesłałam. Postaram się zebrać i zrobić te filmy trochę. Niektóre arbuzy z zeszłego sezonu. O, czekajcie, momencik. Tak. I jak tam mieliśmy Sugar Eloy okrągły, tak tu mamy ten powszechnie znany owalny. Już widzę, że w tym sezonie wyróżnia się większą ilością liści i gęściej osadzone. W zeszłym roku ta odmiana rosła tu. I taki był przestrzelony to arbuziak, sadzonka. A tu ogórecznik lekarski. Pszczoły uwielbiają, a pszczoły potrzebne i wszelkie inne stworzenia zapylające. Oranżewy korol, dwie sadzonki od Violet Viol z eBay, sprzedawca z Niemiec. Też polecam, rarytasy ma. Jedna w lewo, druga w prawo poszła. No i arbuz, który dostał szansę, Green Torpedo. Był obrzydliwy 2 lata temu. Obrzydliwy. I było go dużo. Niezjadliwa wersja. Tu mamy dwie sadzonki.
O, w tą stronę go puścimy tu i pelargonię. Proszę, w identycznym kolorze. Tu jest jeden pęd, a tu drugi. I maleńki day and night. Musicie wiedzieć Państwo, że to jest miks. I to jest arbuziak na stanowisku numer 4. Sadzonki, które no chyba już mają początki fuzariozy. Więdną ciut liście. Małymi kroczkami u tej odmiany oraz u jeszcze jednej, ale jak tam będę, to nagram. Idziemy pod ogrodzenie i mijamy to warzywo. I tu dwie sadzonki rosną Golden Baby z Croatian Seed Store, ze sklepu internetowego. Złote dziecko. Zbliżamy się do tej części, gdzie jeszcze te niepokazane są sadzonki. Natomiast w tamtej części odmiany już pokazałam na filmie sprzed chyba tygodnia czy dwóch. Troszkę im się urosło. Tu mnóstwo zielska. Trzeba wypielić, wyrwać. O, gele banan. Pasiasty, owalny, wydłużony kształt, żółty miąższ. Z tego co pamiętam, rarytas. Exotic Seed Store. Sprzedawca. No ja już się doczekać nie mogę. Już się nie mogę doczekać. Tak jak i Państwo pewnie swoich okazów, swojej pracy wytężonej, żeby już pozyskać te superanckie efekty, czego życzę wszystkim. Tu jest bardzo dobry o malinowym kolorze miąższu. Tam, tam. Z oryginalnego opakowania, ale mam też gdzieś sadzonkę z nasion zebranych. F1. Tu mamy pęd. To co? Czas na to warzywo. A jest to rarytas. Jest to patison, ale nie taki zwykły. Widać kształt. To jest patison od sprzedawcy z Węgier. Kremowy ma być owoc. Taki dwupalczasty. Dwa palce w jedną stronę, dwa w drugą, w trzecią i w czwartą. I tu już się tworzy poniekąd ten kształt. Jak podrośnie, będzie to na pewno bardziej widoczne. Na to liczę.
Ale o takim pięknym kształcie mam jeszcze patisona w kolorze zielonym, tylko jeszcze nie zawiązał owocu. Tu od sprzedawcy z Węgier Waelrycade, inaczej Waelryrac Exotics. Z drugiej strony. To co zostało nam w tej części? A tu dereń jadalny żółtoowocowy, odmiana flawa. W tym roku u 4 drzewek dereni opadły owoce. Nie wiem z jakiego powodu. A tu Monenstars Red, ale o podłużnym owocu, nie okrągłym, bo są okrągłe i są owalne, o czerwonym miąższu. Taka nieduża sadzonka. Tu natomiast wspaniałe, kolosalne wrażenie na mnie zrobił ten arbuz w zeszłym roku. F1 podmoskiewny Charleston. Ciemnozielony, owalny, wspaniały w smaku, słodki, twardy, chrupiący. Zebrałam właśnie z niego nasionka i w tamtej części sadzonka rośnie. Zobaczymy, co będzie. Oraz wspaniały, średnio, ale wspaniały Yellow Wonder Croatian Seed Store. Ile sadzonek? Dwie. Dwie sadzonki rosną. To jest zagadkowy arbuz. Albo cech nie powiela, albo taki. <laughs> Obserwować go muszę. No to co? To w tej części tu jest dziwaczków morze do usunięcia, do wypielenia. Tu już przedstawiłam odmiany. Film już widzę długi wyszedł. To są maki ozdobne. Nasionko przeniosło się spod ogrodzenia tu i takie silne byczki porosły. Ogóreczniki lekarskie mają to do siebie, że kłaść się lubią.
Też trzeba podwiązać. Paliczki wbić. A nawet tu mam to tylko taśmą ogrodniczą. Seed Zero. Bezpestkowy. Nareszcie mam tę odmianę. Tu arbuz do przetworzenia, do zbioru w pewnej fazie rozwoju. A tu wygląda tak dżungla. Są większe i mniejsze sadzonki. A tu rośnie arbuz największy na tym stanowisku. To znaczy nie rośnie już. Właśnie nie byłam pewna, czy się zawiązał, ale teraz odpadł. Brązową miał tu u nasady łodyżkę. To Karolina Cross była. Ta. No i cóż, nie ma tu zawiązanych owoców. Maleńkie dopiero żeńskie kwiaty pojawiają się. Dobrze, nie ma się gdzie spieszyć. Powiem Państwu, bo przecież sadzonka musi najpierw nabrać wielkości, mocy. A póki go grzyba żeński kwiat na takiej na przykład wielkości, bez sensu. Także to stanowisko jest bez zawiązanych owoców. Stanowisko numer 1. Ogórki, takie ze świata różne. Też zrobię z czasem film. Tu na przykład ogórek piękny. <laughs> Jak nie jeden inny. A tu zobaczcie. Patison. Dwupalczasty z Holandii od sprzedawcy. Ten zielony. Ale na razie widać, jak wygląda. Ma kwiat. I na razie nic się tu nie dzieje. Do widzenia. I powodzenia wszystkim życzę Państwu.
Te moje relacje takie okrojone są, bo brak czasu, jak mówię już nie jeden raz. No ale tak to wychodzi. Taki sezon, taki rok.